Cześć, cześć, witajcie z tej strony TerraMati. Dzisiaj zagramy sobie Friday Night Funkin'. Możliwe, że pamiętacie tę grę. E, jeszcze słaba miniaturka była wtedy. O, co się stało? O. Okej. Chyba za dużo czasu czekałem. <clears throat> O nie. A nie, dobra, jest okej. Trochę widzicie, że trochę inaczej ekran jest, ale nie gram teraz. Yy, nie gram na... Yy, to nie jest pobrane, tylko to jest <clears throat> na stronie. I, yy, ten, nie, Newgrounds, Newgrounds. Yy, jakiś czas temu jeszcze nie dało się tu w ogóle nic robić. Ale teraz da się. No i właśnie o to mi chodziło. Mamy już week siedem. Z chęcią zagram. Nowy ekran ładowania. No i możemy zaczynać. Mogą być małe lagi, bo to, no, to jest, to jest przez internet, a to nie jest pobrane, więc mam nadzieję, że się spodoba odcinek. Dawno nie było tej gry. Mam nadzieję, że też głośność jest ok. Ojejku, ile to się jeszcze będzie ładować. Długo się ładuje. <clears throat> Chyba się już za, prawie całe załadowało. Na razie czekam tysiąc godzin, aż to się załaduje. Pewnie to też trochę zależy od internetu. A mój internet do najlepszych nie należy. Zdecydowanie. Dobra, yy, na razie to, to, to zrobię cięcie. Okej, mamy.
Well, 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 what do we got here?
O, lagi właśnie zauważyłem.
We should just kill you, but what the hell, it's been a boring day. Let's see what you got.
Dawno nie grałem. Zobaczymy, jak mi wyjdzie, bo naprawdę bardzo dawno nie wyszło. Nie. Ja, to nie, to nie należy do najłatwiejszych. <clears throat> To jest przynajmniej oficjalny week. <clears throat> Sorry za mój kaszel, ale mam nadzieję, że muzyka nie jest za głośno. Duża szansa, że, że jest cicho. Ujku, ale ja mam dopiero głośno. <clears throat> Pierwszy raz gram w to ogólnie. Mhm, idziemy.
Ale fajne i to dopiero jeden, chyba trzy tutaj są, jeśli dobrze pamiętam. Ole lagi. <clears throat> Na końcu akurat. Ten... Nie, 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 szybciej, szybciej. Nie! Czemu to się dzieje? O, dobra, <laughs> nieważne. Szybciej.
<laughs> Pretty tight bars for a little dude who's simping over an ugly, boring little teenager that wears her mom's clothes. <laughs>
Dobra, kontynuujemy. Podoba mi się jak na razie. To mi się kojarzy z tym jednym takim... Nie wiem. Fajne też nowe efekty są na strzałkach. <clears throat> To nie jest żaden mod, tak jakby jeszcze powiem jeszcze raz. To nie jest żaden mod, to jest oficjalny nowy week. No i o wiele lepiej mi idzie niż tam. O! Lepiej. <laughs> I tak bym powiedział, że lepiej. O, teraz mi dobrze poszło. <clears throat> No naprawdę przepraszam bardzo za ten mój kaszel, ale jakoś tak się teraz przyszedł. No to co ja robię? Nie umiem. Okej, <laughs> chyba się uda, ale teraz mi to bardzo źle poszło. Zaraz przyjdzie tutaj, jak on się nawet nazywał, nie pamiętam. Taki jeden kartofel przyjdzie. Ale ciężki, naprawdę ciężki. Ciężki ten nowy week jest. Week siedem. <clears throat> Okej, mamy. Dobra, ostatni teraz będzie poziom. Trzeci.
God effing damn it. Well played, you little shit. But this is war, and in war, people die. Men, get ready to fire.
Już pamiętam, kto tu teraz przyjdzie.
Sorry, no prom for you this year. <laughs>
Teraz przyjdzie Pico.
Ah, uh, look who it is, your sexually ambiguous, angry little friend. Don't you have a school to shoot up? There's one way to settle this.
No, okej.
You little cunt. You little cunts.
Okej. <clears throat> Mam jeszcze bardzo dużo gier zaplanowanych, więc mój kanał raczej nie będzie tylko z Terrarii lub czegoś innego. O, bardzo dobrze mi to poszło teraz. Patrzcie sobie tylko na dół, jak dobrze mi teraz poszło. Nie wiem, albo nie wiem, jak tutaj da, da, dać większy ekran. No co? Ech. Albo ja, albo ja nie wiem, jak tutaj dać większy ekran na tym Newgroundzie. Na... Albo... No teraz fajnie mi tutaj dojdzie.
Pretty good.
Lag. <laughs> Lag! <clears throat> Zaraz się to skończy już. Ale trzymam w ogóle swoją dziewczynę. Dziwny sposób trzymania dziewczyny. W ogóle... Zero, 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 co, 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 czemu? Nie.
Why am I wasting my time against some baggy pants punk?
<clears throat> Mm, to w takim razie, no jejku, no ciężkie. Czekajcie, spróbujemy jeszcze na freeplayu może. Ojejku, fajne ikonki.
Tylko zaczekajcie, czy ja byłem na wszystkim? Ja chyba nie byłem na... Nie byłem w ogóle na weeku ten, na tych weekach. Dwóch ostatnich, też może zagramy teraz. Tylko to już się przeniosę na normalną grę, a nie tutaj. Jeszcze stres tego, to, to chcę zrobić na free play. Nie, normal, okej, spróbuję na normal. O co? Nie. Się mówi... Easy. Czy tam był jeszcze... Je, tam była jeszcze jedna trudność. Czekaj, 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 czekaj. A nie, back. Dobra, nieważne. To jest easy. Jeszcze nie jestem na tyle dobry, żeby iść na hardzie. Mhm. <clears throat> Bardzo fajna pioseneczka. No okej, dobrze idzie. O. <clears throat> Udało się, nice. Dobrze, tutaj chyba będzie jakaś cutscenka końcowa, ale no. Na freeplayu byłem. Czekajcie, zrobię cięcie i zobaczę, na czym skończyłem na poprzednim odcinku. Bo nie pamiętam, bo cóż, ten odcinek był naprawdę dawno, więc zaraz wracam. Tak, zostały jeszcze dwa ostatnie wiki, które sobie zrobimy, czyli... Monster, to był Monster, był? Nie wiem, tak czy siak zostały te i te. Nie, zaraz, nie, te już były. Milf był, no jeszcze te tutaj.
Zaczniemy sobie od tego, bo to było całkiem fajne. A potem wejdę już na wiki normalnie, bo jeszcze sobie zagram, ten poziom był bardzo fajny. Jeden z moich ulubionych. Czy ja wziąłem na normalu? <laughs> Nie. Nie, nie na normalu, tylko na easy. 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 O, dobra, i teraz jest dobrze. No, idziemy. Idziemy sobie pokonać tutaj Milf. Idziemy. Ale łatwo idzie. Dawno nie grałem, ale łatwo idzie jednak. Mam nadzieję, że muzykę dobrze słychać. No chyba tak. O nie. Bo, easy. Easy poszło jakimś cudem, ale bardzo dziwne. No, udało się zrobić, wow. Nie wiedziałem, że się uda. No, prawie się udało. Znaczy, zaraz będzie koniec, więc no. No to prawie koniec. Mm, świetnie, nie zrobiłem tego ostatniego. Dobra, ale udało się. Całkiem spoko. pięćdziesiąt dziewięć F P S-ów. Nie, nawet nie myślcie F P S-ki, żeby spadać. Nie spadać mi tu. <laughs> Tak to robię, kiedy F P S-y mi spadają podczas nagrywania z sześćdziesięciu na pięćdziesiąt dziewięć przecinek dwa. Tam przecinek zero dwa, nie wiem. A więc to i to. I to zrobione. Dobra. <clears throat> Dopiero piętnaście, piętnaście minut odcinka, więc może nawet jakieś mody jeszcze zrobimy sobie. sześćdziesiąt F P S-ów. Spokojnie, stójcie sobie. C P U czterdzieści osiem procent. Co? Nie, nie, nie wiem, co chcecie mi powiedzieć, mówiąc, że mój C P U mua, ma, mój procesor ma w tym momencie czterdzieści dziewięć procent. Ale już nigdy chyba nie zagram na Newgroundsie.
Może, nie wiem. Poziom był łatwy. Świąteczny taki. Easy. Tylko trochę za wolny dla mnie jednak. Nie wiem, co w tle trochę dziwne są te rzeczy w tle. Te wyżej. Okej, to na razie easy. A, łatwy. Ten poziom jest naprawdę łatwy. Tak samo Winter Horror Land. Spróbuję zagrać na... na różnych rzeczach. Na pewno spróbuję zagrać Winter Horror Land na na przykład co można zagrać? Na hardzie, no w sumie tak. Na hardzie kiedyś zrobiłem. Czemu ja nie robię całych tych trzymań? Ale łatwe. dwadzieścia dwa komba. Tam nie wiem nawet, czy dwadzieścia dwa, czy więcej. Ech, to jest takie wolne. Następne poziomy mam nadzieję, że będą troszkę cięższe. <clears throat> Na końcu coś tam mi się stegowało, ale jest. Następny poziom też będzie w podobnym e, środowisku, środowisku, no w tym samym miejscu, a potem będzie e, Winter Horror Land jest naprawdę bardzo fajny, znaczy w sensie jest k- też taki wolny, też taki łatwy, nawet na hardzie go zrobiłem, więc Winter Horror Land jest super łatwy. To szybsze, to lepsze. Jak tutaj widzę. Nie, nie pięćdziesiąt dziewięć F P S-ów, nie, nawet nie myśl, żeby spadać mi F P S-ki. F P S-ki mają stać. Okej, lecę go. Okej, na razie łatwe. Yy, tak, w złym momencie powiedziałem to. I tak całkiem łatwe, bo na razie da, da, <laughs> dobrze mi idzie.
O! No i teraz Winter Horrorland. O, ten ekran. Czekamy, czekamy. Ale głośno. Nieważne. No, Winter Horrorland jest z panem Cytrynką, choć zapewne nazywa się on Limon. Nieważne, kliknąłem.
Your skin is freezing. Here, let me help you take it off. Feasting with your friends, what a perfect way to end all your
Mhm, czekamy. Znaczy, nie czekamy, tylko, tylko po prostu robimy.
You take a piece
O, a ten poziom jest super łatwy, po prostu zrobię krótki poziom, to prawie zawsze będzie łatwy.
Snowman smiling with your teeth. Foreign names created with your meat. That pearly smile. Cut in a thousand slices, bake you till golden brown. Stuff you with spices. Serve to friends around. Separate you from your eyes, turn girlfriend inside out and burn her fingernails.
To trochę straszne, ten poziom jest troszkę, tylko troszkę, naprawdę troszkę.
Soak your hands in freezing water, watching as the skin gets softer. See your bones appear in dark red snow, drop further below. You take a piece of your rabies and vivisect your mind. And take a piece of your head and find a worm inside. Cut in a thousand slices,
<clears throat> Kontynuując, nie ma za bardzo co mówić, tylko czekać, aż to się skończy. Znaczy, bardzo przyjemny poziom do grania.
you with spices. Serve to friends around. Turn the heat on high and we'll reduce your blood. Boil little
Ale łatwe. No, wreszcie. To było takie długie, ale jednocześnie super easy. Dobra, idziemy na week sześć. Tutaj na easy. Na początku jak tę grę tylko pobrałem, żeby zobaczyć sobie, bo wszędzie mi się wyświetlała na głównej. Zwłaszcza od Mereza. To po prostu yy, musiałem pobrać i najpierw zobaczyłem sobie to, bo Senpai. Tak, Senpai anime. Tak, to czytałem już kilkanaście razy. Ciekawe jak tutaj te, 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 taki nowy efekt jest. A po prostu on... A, taki sam, nie jest jakiś spikselowany. Ten efekt. <laughs> Chyba. Jak się, jak się klika dobrze, to jest taki efekt. Tylko tutaj chyba nie jest spikselowany. Tak, chyba nie jest spikselowany, jest. Normalny chyba. <clears throat> Na razie dość łatwy. Już ręka mnie boli. Teraz próbuję strzałkami. Nie, wygodniej jest w W A S D. Mhm, zaraz koniec. <laughs> Ale bardzo fajna muzyczka tutaj, lubię ją. Mhm, no i zaraz koniec. No okej, teraz będzie Roses. Tak, teraz będzie chyba Roses. Nie denerwuj się, senpai. Proszę, proszę, proszę. <laughs> Okej. Też całkiem łatwy i przyjemny. Nie wiem, co było lepsze, Senpai czy Roses.
Tak, nie ma co mówić tutaj akurat. Lepiej nic nie mówić, żeby się, żebyście mogli się wsłuchać w muzykę. Najlepiej. A nie byłoby, gdybym miał jakiś przycisk tutaj przypisany do wyciszenia mikrofonu, że na przykład jak jest jakaś muzyka do słuchania, to żebym wyciszył mikrofon. Choć myślę, że dźwięki klawiatury są fajne. Ach, jest! To trwa tysiąc lat, naprawdę. Ile odcinek już trwa w ogóle? dwadzieścia pięć minut. No to jeszcze zdążymy. Co zdążymy właściwie? No jeszcze jeden poziom mamy. Modów raczej nie chcę teraz, choć w sumie ten minecraftowy mod byłby fajny do pokazania jeszcze. Ale nie chce mi się zaś zmieniać tutaj tych scen i tak dalej, więc no zostawię. Jeszcze ten jeden ostatni poziom, Thorns. I koniec. Tak, tak, bardzo fajny. Mhm, idziemy sobie robić to. No, okej. Ten poziom też jest spoko. Tam chyba szkoła jest właśnie w tle. Jest całkiem łatwy poziom ogólnie. Zapomniałem, że gram na easy. <laughs> Ech.
Co ja robię? Dlaczego przestałem? Okej, na chwilę coś przestałem, ale nieważne, już nie. Dobry piesek, no, dobry O B S-ik. Stoi na sześćdziesięciu F P S-ach. Niech będzie. No ojejku, C P U sześćdziesiąt sześć procent. Przydałby mi się nowszy procesor, lepszy. Ale to by było na tyle w tym odcinku. Chyba. Hmm, Kickstarter? Options. O kiedy to są options? Login? Nie. <laughs> Można zmienić konst-, kon-, o, mogę zmienić controls, nawet spoko. No ale my już kończymy odcinek, bo już zrobiliśmy wszystko, co chcieliśmy, więc do zobaczenia i widzimy się w następnym odcinku. Pa!